Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii o Minecrafcie. Dziś zaprezentuję wam ulepszoną wersję tego, co już kiedyś wam prezentowałem, a mianowicie będzie to lepszy enchant. Poprzednio prezentowałem ma wam rzeczy, które były zenchantowane na siedem tysięcy damage'a. Teraz uwaga, proszę obstawiać. Już teraz w komentarzach. No. Proszę. Ponad milion damage'a. Choć podejrzewam, że pewnie zgadliście po tytule. Nie wiem jeszcze, jaki dam do końca. E, włączyłem sobie shader i pewnie możecie co niektórzy zauważyć, że nagrywam w trybie trzy D anaglifowym. Ja przynajmniej to tak widzę. Dobrze, no to przechodzimy do tych testów co zwykle. I zauważyłem także, że łuk nie zawsze działa tak silnie. Zależy to głównie od... Chociaż nie, na smoka nie zawsze działa. Zależy to od tego, gdzie trafimy. I czy celnie, czy z maksymalnym natężeniem. Na przykład teraz się udało. Teraz robimy sobie ten sam test na mieczu. No, efekt taki sam i tutaj na mieczu się za każdym razem udaje. Kiedy wejdzie jakoś Godzilla mod na wersję jeden osiem, to wtedy może sprawdzę, czy także zabije za jednym zamachem. No to poprzednio był y, najpierw Wither, później Smok, teraz dzisiaj jest odwrotnie. No to teraz oczywiście kolejna Withera. Jak się to robiło? Właśnie, potrzebny jest piasek dusz. I czaszka mrocznego szkieleta, to nie muszę za bardzo szukać. Uwaga.
Jedyny wybuch, jaki jest zdolny rozwalić obsydian. Dobrze. Wszyscy to widzieli? Mam nadzieję. I teraz jeszcze udowodnię, że Wither po prostu ma blokadę, że nie da się zabić go całego łukiem. Wcześniej pewnie nie tylko ja, ale niektóre osoby myślały, że po prostu zakłada zbroję i wtedy się od niego strzały odbijają. To nieprawda. On ma taką inną blokadę. Ten łuk powinien go bez problemu zabić za jednym zamachem. A po naładowaniu udowodnię, że zabije do tego, co każdy inny łuk. Jak trafię. Choć chyba odrzut jest ciut za mocny, aby móc kontynuować. Zważywszy na to, że go nie widzę. Czyli jednak po tym ulepszeniu jest to nadal jeszcze lepsza broń. Także do walki z Witherami. No, pod warunkiem, że nie chcemy gwiazdki netherowej. No to dobrze. Yy, największą wadą tej zbroi jest to, że się bardzo szybko kończy, choć yy, enchantowałem ją dużo na Unbreaking. No ale dobrze, poprzednio był upadek z sześćdziesięciu pięciu yy, klatek, o ile się nie mylę. Może dzisiaj spróbuję nieco wyżej, nie wiem. Ostatnio mgła dużo przesłaniała. To była taka wysokość, nie za dużo. A spróbuję ze stu. To będzie sto pięć klatek po niej. No i dobrze. Zero, tak. U. Mało brakło. Ale nadal ze stu klatek jesteśmy w stanie przeżyć. Także stworzyłem jeszcze ulepszoną wersję. Pozwolę sobie to usunąć. Chyba wiecie już, co jest dobrze, się domyśliliście.
Choć może tego jeszcze nie widać, ale uwaga. Staram się to szybko założyć. No i game moda. A mogłem strzałkami nawet. O. Tak. I właśnie, mamy większą liczbę życia. Oczywiście to życie musi się najpierw zregenerować jeszcze z poprzedniego. I prędkość. Większa prędkość. Czyli dokładniej odporności na odrzut, dodatkowe obrażenia plus sto procent maksymalne życie daje nam każde. I dwadzieścia procent szybkości. I tak szybkość to rzeczywiście nie jest ona zbyt dobra, ponieważ raz testowałem, wziąłem sobie więcej szybkości. To znaczy nie testowałem procentowo, tylko punktowo. No i po jednym kliknięciu znalazłem się no bardzo daleko, nie byłem nawet siebie zidentyfikować, gdzie jestem. No dobrze, może to jakoś przyspieszę. Na przykład tak. Oj. W ogóle aż trzy to, to tak nie widać, ale jeszcze się nie zregenerowało wszystko. A właśnie, jeszcze fortunka. Przydałoby się sprawdzić. Tylko trzeba uważać, żeby bez bardzo potwornie mocny odrzut, bym to tak nazwał. Może sprawdzę na game modzie. Dobrze, inaczej. Sprawdzę to na normalnym trybie, żeby można było normalnie wszystko robić.
Jak widzimy, jeden creeper daje nam ponad stack prochu. Zarówno mieczem, jak i łukiem. Widzimy wybuch na tak zwaną kratę creepera nic nam nie zrobił. Nie zabrał nam ani jednego punktu zdrowia. To koniec w dzisiejszym odcinku. Zapraszam oczywiście na kolejny odcinek, a pod tym odcinkiem zachęcam do dania łapki w górę. Co do udostępnienia mapy, dopiero jak dobijecie jakieś, no nie wiem, dwadzieścia łapek może, to wtedy udostępnię mapę. Dlatego, że to jest moja praca i ja włożę to w to w trud. Oczywiście subskrybuj kanał, by być na bieżąco. Inne rzeczy na moim kanale to także programowanie Delphi, więc jeśli Cię interesuje, to oczywiście zapraszam do obejrzenia także innych moich filmików, poprzedniego filmu i dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia.